Witam. W tym materiale nauczymy się używania procedur, jak też zmiennych w Logo. Aby użyć procedurę, utworzyć nową procedurę, należy wybrać przycisk Pokaż, schowaj pamięć, który tutaj mamy w tym miejscu. Tutaj nieco rozszerzę nasze okno programu. Z prawej strony otworzy się nam fragment ekranu, w którym będziemy właśnie mieli zapisywane procedury. Aby procedury były tutaj utworzone dla wszystkich żółwi, czyli dla między innymi, żeby nasz żółw bezproblemowo mógł z tych procedur korzystać, zalecam, aby było przy tworzeniu zaznaczone okno główne. Następnie klikamy element i dodaj procedurę. Mamy już okno dialogowe, w którym musimy podać nazwę nowej procedury i pierwszą procedurą, którą utworzymy, będzie to procedura kwadrat. Naciskamy OK. Pojawi nam się już zarys pierwszej procedury. Słowo oto rozpoczyna naszą procedurę, słowo kwadrat jest jej nazwą, a słowo już kończy działanie naszej procedury. Tworząc procedury, tak naprawdę tworzymy swego rodzaju komendy, których będziemy mogli w Logo tutaj używać do woli, z tym, że musimy pamiętać, że wiele komend już istnieje, czyli są to też swego rodzaju zapisane procedury od razu w programie, z których korzystamy. Taką procedurą, taką komendą jest na przykład komenda naprzód albo komenda prawo. Dlatego też musimy unikać, aby tutaj pojawiły nam się w nazwach procedur jakieś takie, które już mogą istnieć. Także starajmy się takie omijać. Pierwsza procedura utworzy dla nas kwadrat, tego wpiszemy wewnątrz niej. Powtórz 4 razy, otworzymy nawias kwadratowy i wpiszemy naprzód 100, kwadrat wokół 100 i prawo PW 90, czyli czterokrotnie wykona żółw Ten zestaw komend, otrzymamy kwadrat. Naciskamy OK. Na razie nic na ekranie się nie pojawi, ale z prawej strony zwróćcie uwagę, że pojawiła nam się procedura. Po rozwinięciu tutaj tych procedur na plusik będziemy widzieli, że już jest pierwsza procedura kwadrat. Teraz wystarczy, że tą procedurę wywołam, wpisując w linii komend słowo kwadrat, nacisnę Enter i żółw ten kwadrat nam narysuje. Kolejną procedurą, jaką wstawimy, będzie procedura pięciokąt. Także znowu sprawdzam, czy mam zaznaczone okno główne. Kliknam dodaj procedurę i wpisuję pięciokąt. OK. Pojawią nam się już dwie procedury. Procedura kwadrat, procedura pięciokąt. I wewnątrz wpisuję komendą powtórz 5 razy, naprzód 100 i PW. I teraz o jaki kąt mamy obrócić naszego żółwia, aby rzeczywiście ten pięciokąt wyszedł właściwie. Zwróćmy uwagę, że żółw, rysując tak naprawdę dowolną figurę geometryczną, zawsze obróci nam się o kąt 360 stopni. Dlatego też, oczywiście w sumie razem, dlatego też wiemy, że będzie obracał się pięciokrotnie, w sumie ma się obrócić o 360 stopni, tego też wystarczy 360 podzielić na 5, przepraszam, aby otrzymać naszą figurę. I OK, klikamy, zatwierdzamy pięciokąt. Działa, rzeczywiście. Bardzo podobnie możemy otrzymać dowolny wielokąt. Teraz spróbujemy dodać jeszcze do naszych procedur parametr. Parametr jest to zmienna, której możemy używać wewnątrz naszej procedury. Przy wywoływaniu procedury będziemy musieli tą zmienną podać. Tu jest nazwa naszej procedury. Dostawiamy jeszcze znak spacji i dopisujemy parametr. Każdy parametr, każda zmienna, której będziemy używali w logo, musi mieć z przodu znak dwukropek. Taka nomenklatura, dzięki czemu logomocja będzie widziała, że ta Ten twór, który teraz opisujemy, jest zmienną. I tą nazwę zmiennej możemy przybrać już dowolną. Oczywiście w nazwach zmiennych nie może występować spacja. No i też nie warto by było unikać jakichś tam znaków specjalnych. Także nasza nazwa zmiennej, niech to będzie nazwa zmiennej bok. Ten bok wykorzystamy sobie wewnątrz naszej procedury, tu gdzie żółw idzie do przodu o 100 kroków. Tym razem pójdzie o długość, którą podamy sobie przy wywoływaniu procedury. OK. Kwadrat. Jeżeli zapomnę wpisać wartość przy procedurze kwadrat, on nas zapyta, jaki ma być bok. Podajmy sobie 200. Wykonaj. I rzeczywiście jest kwadrat o boku długości 200. Możemy sobie równie dobrze pobawić się z pięciokątem. Pięciokąt, dwukropek. No, tym razem nazwę zmienną A. Nie dlatego, że nie mogę nazwać bok, ale tak już dla własnej fantazji zmieniamy też tutaj na A i wpisujemy pięciokąt. I tym razem podam od razu wartość długości boku naszego pięciokąta 50. I tym razem ten pięciokąt będzie malutki, czyli po spacji podajemy, jakiej wartości ma być parametr. Wyczyścimy nasz ekran, komenda CS i spróbujemy zrobić teraz procedurę, która będzie tym razem posiadała dwie zmienne, dwa parametry. Element, dodaj procedurę, nazwiemy ją sobie wielobok. Tutaj celowo tak nietypowo nazwałem figurę, nie wielokąt, dlatego że słowo wielokąt jest już zarezerwowane przez logo, jest taka komenda jak wielokąt, więc nazywam ją sobie tutaj tym razem wielobok. Nasz wielobok będzie tworzony w zależności od tego, ile podamy boków, ile ma posiadać boków nasza figura. Nazwę ją sobie właśnie ten parametr może ile. I drugi parametr będzie określał bok, czyli jakiej długości nasz bok będzie tworzony. Tutaj podpiszemy sobie powtórz.
I zamiast konkretnej wartości postawimy właśnie zmienną ile. Tak jak podamy, tyle razy zostanie powtórzona nasza pętla. Następnie wewnątrz komendy powtórz ustawimy sobie naprzód. Oczywiście znowu ma to być zmienna bok, a następnie PW i kąt, o jaki ma się obrócić nasz żółw, to będzie kąt 360 podzielić na to, ile razy, ile tych boków będzie, czyli znowu zmienna ile. Ok. Sprawdzamy, czy nasz wielobok zadziała. Wielobok. I tutaj, aby wszystko było właściwie, muszę napisać dwa parametry. Pierwszy parametr niech to będzie 7, drugi parametr niech to będzie 100. Parametry zapisujemy po spacji. Enterem zatwierdzam i rzeczywiście procedura działa właściwie. Aby tutaj nie otrzymać takiej sytuacji, w której nasz wielobok będzie wychodził poza obszar do rysowania, przykładowo wielobok 7 o wartości boku 200 będzie tak duży, że niestety, ale wyjdzie tutaj poza obszar do rysowania. Dlatego też spróbujemy przerobić nieco figurę wielobok w ten sposób, aby zawsze udało nam się zachować tutaj wielkość proporcjonalnie do tego, jak duży wielobok będzie, ile tych boków będzie się znajdowało. Tym razem ten bok już nie będzie podawany z góry przez nas, ale będzie wyliczony ze względu na to, jaką wartość podamy w zmiennej w parametrze ile. Komenda przypisz przypisuje zmienną, ale naszą zmienną musimy tym razem przy przypisywaniu poprzedzić znakiem cudzysłów. Następnie podajemy nazwę naszej zmiennej, bok, a po spacji wstawiamy jej wartość. Ta wartość musi być policzona, więc im większą wartość podamy, tym pewną liczbę ta długość boku powinna się nam zmniejszyć. Dlatego tutaj już wcześniej pewne testy wykonałem.
I wyszło mi, że 700, jeżeli podzielimy przez ilość boków, w tym wypadku wszystkie nasze figury od trójkąta włącznie będą się mieściły. W komendzie powtórz już nadal ten naprzód bok może sobie figurować, bo ta zmienna już dostała pewną wartość. Ta wartość tutaj będzie obliczona. Naciskamy OK i próbujemy wywołać zmienną. CS wyczyszczę ekran i komenda wielobok 7 może na początek. Jak znalazł się zmieściło. Wielobok 3. Trójkąt zmieścił nam się. No możemy jeszcze jakąś dużą liczbę podać, wielobok 20. No już widzimy, że wszystkie wieloboki będą nam się mieściły, czyli te działanie 700 podzielić przez ilość naszych boków będzie dawało odpowiednią liczbę, żeby zmieścić się na naszym ekranie. Zwróćmy uwagę na to, że z prawej strony pojawiły nam się zmienne globalne. Zmienną globalną będzie tutaj zmienna bok. Jest to spowodowane tym, że w naszej procedurze wywołaliśmy, przypisaliśmy jakiejś zmiennej bok, czyli tak naprawdę utworzyliśmy naszą zmienną. I ta zmienna, skoro staje się tutaj zmienną globalną, z automatu będzie widoczna w każdej procedurze, którą będziemy używali dalej. Tym razem stworzymy sobie procedurę, w której wykorzystamy inne procedury już przez nas utworzone. Procedurę, którą teraz utworzymy, nazwiemy kwiat. Będzie to procedura, która będzie rysowała kilka wielokątów wokół siebie. No i w ten sposób będzie powstawały jakieś inne ciekawe figury. Ile tych wielokątów będzie, też podajmy sobie za pomocą parametru. Tym razem nazwę go sobie n. I tutaj wykorzystamy na początek zmienną kwadrat. Oczywiście, jeżeli mamy wiele figur narysować, musimy użyć komendy powtórz, powtórz i ile razy n razy. Rysuj kwadrat, czyli wywołamy kwadrat o boku. To musimy podać, bo pamiętamy, że procedura kwadrat miała parametr o nazwie bok, o boku 100 i wokół siebie narysujemy Czyli będzie za każdym narysowanym kwadratem żółw będzie musiał się nieco obrócić, czyli obracamy się w prawo. Żeby narysował on nam wszystko symetrycznie wokół siebie, to wiemy, że obróci się w sumie o kąt 360 stopni dookoła siebie, a za każdym razem n razy będzie musiał się obracać o 360 podzielić przez n stopni. Naciskamy OK i wywołujemy naszą procedurę kwiat, no, z wartością na przykład 20. Mamy jakiś błąd. Błąd będzie spowodowany, nie wiem, jak wykonać powtórz, czyli tutaj zrobię literówkę, powtórz. OK, ponawiam. No i mamy kwiat. A teraz kwiat nasz nieco zmodyfikujemy, wykorzystując, no oczywiście można było wykorzystać pięciokąt, a ja wykorzystam wielobok zamiast kwadratu i tutaj będę mógł sobie określić, jaki to wielobok ma być, czyli mogę podać parametr. Niech to będzie jakiś tam parametr, który nazwie sobie literką i. Ten parametr też będzie tutaj po wywołaniu go razem z komendą kwiat. Czyli naciskam OK, czyszczę nasz ekran i wywołuję ponownie kwiat, ale oprócz tego, że podaję, ile ma być naszych figur, to podaję, jakie to figury mają być. Niech to będą na przykład pięciokąty. 30 pięciokątów wygląda no, w ten sposób. Że możemy teraz się już taką procedurą tak skonstruowaną bawić, wpisując różne wartości i patrząc, jakie kształty, jakie wzory będą nam wychodziły. Weźmy sobie na przykład 10 pięciokątów. Będzie to też taka dość ciekawa figura. Aby nasze figury były ładne, kolorowe, możemy oczywiście to zrobić w programie, aby żółw wchodził i kolorował te nasze figury tworzone, ale też możemy pokolorować to ręcznie. Wystarczy wybrać ikonkę kolorowego żółwia, następnie wybrać sobie wypełnianie kolorem i wybierając różne kolory mamy możliwość kolorowania według naszej już fantazji. Dobrze. No i dziękuję za uwagę. Tyle na temat procedur i zmiennych.